Polski. Bardzo nas to cieszy i wzrusza, że możemy spotkać się tutaj razem z wami. Ogromne brawa dla Bronimy Polskiej Granicy, ogromne brawa dla posła Włodzimierza Skalika, ogromne brawa dla każdego z was, kochani, ogromne brawa dla kobiet, naszych kobiet prawicowych, nie tylko z Korony, naszych kobiet prawicowych, dla każdego, kto nie boi się powiedzieć, że jest przeciwko wmieszaniu naszego kraju w wojnę. Drodzy Państwo, jeszcze chciałabym przywitać posła piątej kadencji na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Leszek Sułek, nasz ostrowiecki poseł z ramienia Samoobrony. Każdy z Państwa jest bardzo odważny, każdy z Państwa jest wartościowy, dlatego będziemy głośno krzyczeć, że chcemy pokoju. Drodzy Państwo, może przećwiczymy, co? Świętokrzyskie za pokojem! Świętokrzyskie za pokojem! Świętokrzyskie za pokojem!
Świętokrzyskie
za pokojem!
Świętokrzyskie za pokojem!
No, proszę Państwa, jesteście fantastyczni. No to może, żeby nie tylko świętokrzyskie, to Polska! Polska za pokojem! Polska! Polska za pokojem! Polska! Polska za pokojem!
Polska! Polska za pokojem!
Nic dodać, nic ująć. Rozpoczynamy marsz.